No i siemaneczko kochani, witam Was na trzysta dwunastym metrze Góry Dylewskiej. Także widzicie ten widok za mną. Jesteśmy na najwyższym punkcie tutaj naszego rejonu. Na widoczek prezentuje się w ten sposób. Także <laughs> no nie są to Tatry, ale też jest pięknie.
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
To co? Ja nie przedłużam i zabieram Was na wycieczkę po ścieżce dydaktycznej, ciekawie przygotowanej przez nadleśnictwo. Także miłego oglądania i miłej podróży. A tuż pod wieżą widokową mamy pierwsze ławeczki, słuchajcie, gdzie można sobie usiąść, napić się herbatki, zjeść jakąś kanapeczkę. Tam mam wieżę obserwacyjną na wypadek jakichś pożarów w lato i innych dziwnych rzeczy. No i tutaj, tu to można się opalać, słuchajcie. <laughs> Także ruszamy dalej. No i tak jak ja Was witałem, taki nadleśnictwo wita Was na ścieżce przyrodniczej Góra Dylewska, trzysta dwanaście metrów nad poziomem morza. No i gdy zeszliśmy już z wieży widokowej, tak znajdujemy się, słuchajcie, na takim, pod taką w zasadzie wiatą. I mamy tutaj również taką miejscówkę na grilla, także gdybyście szukali jakiegoś miejsca pod piknik, to lepszego w okolicy nie znajdziecie, słuchajcie. No i co? Tu mamy takie informacje, jak już przed chwileczką widzieliście, o skamieni-, skamieniałościach. Eee, no a ja was zabieram tam pod tamtejsze kamienie, gdzie zobaczycie w sumie wszelakie granity, różnego rodzaju inne ciekawostki. Że miłego oglądania. W tym pierwszym miejscu, który nas wita po przekroczeniu bramy Wzgórz Dylewskich. Tak zaczęliśmy, zacząłem troszeczkę z dupy, bo od wzgórza zamiast od dołu i podążać ku wzgórzu, no ale pokażę wam, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Tu was pozdrawia Borys. No i tu mamy serię pomników. Swoją drogą od razu znajdujemy się dość niedaleko e, pola bitwy pod Grunwaldem. No i tak, tak to wygląda mniej więcej. Tu mamy pomniki. Aha, nie, bo tu jest... Poczekajcie.
No nie, bo tu jest, patrzcie, wystawa kamieni różnego rodzaju. Widzicie? Tu mamy granit. E, ładne. Pięknie, pięknie. Widzicie? I takie rzeczy, słuchajcie, i wiele innych możecie znaleźć na wzgórzach Dylewskich. Także zapraszamy, kolejna część tutaj okolic Iławy. Warta odwiedzenia. Dzisiaj w odcinku nie będzie żadnych poszukiwań, ani nic z tych rzeczy. Dzisiaj będzie typowo wycieczkowo, krajoznawczo, rozrywkowo, słuchajcie. Także do zobaczenia w kolejnym ujęciu. A tutaj, słuchajcie, w takim potężnym grodzeniu rosną sobie cztery sadzonki sosny zwyczajnej. Ochrony, pod ochroną. <laughs> A przynajmniej pod ochroną tutaj, w tym rejonie. A tutaj patrzcie, przypuszczam, jedna z większych drzewek, jedno z większych drzewek owocowych, jakie wam pokażę, czereśnia ptasia. I patrzcie tutaj, jakie potężne drzewo, co nie? Masakra. I mamy takie fajne, urocze bagienko. Fajne podwórko. No i to całe bagienko, które wam pokazywałem przed sekundką, to tak zwane śródleśne mokradło. Dla tych, którzy bardziej ciekawi, to proszę sobie zapauzować i wszystkiego się o nim dowiedzieć. I słuchajcie, cały kompleks leśny taki jest właśnie osiany takimi bagienkami. Także mega uroczo i mega ładnie. A tu mamy, słuchajcie, olsza czarna. Byście byli ciekawi. I słuchajcie, oprócz drzew mamy jeszcze różnych innych lokatorów. Od gacka przez puszczyka, dzięcioła, czarnego sikorka, kowalika i wiele, wiele, wiele innych. Także słuchajcie, już zaczyna się ta piękna pora roku, kiedy te ptaki zaczynają się budzić, zaczynają śpiewać.
O, słyszycie? No, także aż miło wybrać się do lasu i pospacerować sobie, popatrzeć, jak ta przyroda zaczyna się powoli budzić, no bo zobaczcie, tu już pączki puszczone, listki się pojawiają, wraca życie, także mega fajnie i oby, oby już bez żadnych przymrozków poważniejszych. A my ruszamy dalej zwiedzać okolice. Dawno mnie tu nie było, także <clears throat> znaczy wiele się też pewnie nie zmieniło, no bo jakby no to jest las, ale, ale jeśli chodzi o samo to przygotowanie pod kątem turystycznym, czyli te wszystkie tablice informacyjne i wszystko to mega fajnie zadbane, nieponiszczone, także warte obejrzenia, odwiedzenia, przeczytania. No i dowiedzenia się wielu ciekawych rzeczy, no bo zobaczcie sobie sami, jak wiele informacji na temat wszystkich praktycznie poszczególnych drzew możecie tutaj znaleźć. Tak patrzę na tą górkę w dół i fajnie się schodzi, ale nie wiem, jak będzie z wchodzeniem. A tam coś się przebija. Czyżby jakieś jezioro? A tutaj słuchajcie, kolejna ciekawostka z gospoda- z gospodarki leśnej i hodowli zwierząt leśnej. Zobaczcie, taki karmik dopełniony siankiem. Także można sobie, można. <laughs> Zwierzęta mogą sobie podejść i, i troszeczkę pojeść. Głównie myślę, że stołują się tutaj zwierzęta płowe, czyli wszelkiego rodzaju sarny, daniele, jelenie, łosie, które pewno również tu zamieszkują. A to, jakbyście byli ciekawi, takie drewna wycię- z wyciętym takim kwadratem na górze, to są tak zwane lizawki. W zasadzie to jest trzonek do lizawki, no bo tutaj by musiała być wsadzona sól. Ale warto się rozejrzeć wokół nich, bo teraz mamy okres zrzutu ee, poroża, więc chociaż nie wierzę, że akurat w tym miejscu ee, tak uczęszczanym przez ludzi byśmy to znaleźli, ale wiecie, jak już jesteśmy, warto zajrzeć. Teraz słuchajcie, idziemy nad jezioro. Bo wypatrzyłem, nawet nie pamiętałem, że tu jakiś, jakiś zbiornik wodny był. Więc idziemy zobaczyć, co tam kryją tutejsze drzewa. No i słuchajcie, mamy jezioro francuskie. Także informacje na pauzie, a my idziemy, właściwie ja idę wam pokazać, co tam dokładnie i jak to wygląda. Chociaż tu jest troszeczkę zarośnięte z tej strony, ale spróbuję wam to jakoś mniej więcej zobrazować. No i słuchajcie, tak wygląda to jezioro francuskie. Borys się stołuje. Eee, mega fajna, urokliwa miejscówka, żeby sobie przysiąść, pochillować, popatrzeć, wyciszyć się w tym szumie drzew i śpiewie ptaków. Już tu tak słabo słychać. No nic, lecę dalej, zobaczymy, co jeszcze ciekawego tu się kryje.
No a tu macie bardziej opisane te karmiki wszelkiego rodzaju, co i dlaczego. Także jak ktoś jest ciekawy, to również pauza i sobie czytamy. I słuchajcie, kolejne leśne bagienko. Taka ciekawostka. Wszędzie ich pełnie, pełni, pełno, a my zgodnie z oznaczeniami podążamy dalej ścieżką przyrodniczą Góra Dylewska. Na pewno kojarzycie takie słupki. I są to tak zwane słupki oddziałowe. A więcej na temat słupków oddziałowych możecie przeczytać tutaj. No i słuchajcie, i nasza przygoda z lasem dobiega końca. Także ja bardzo dziękuję, chyba że jeszcze, chyba że jeszcze coś ciekawego uda się nam nagrać, no to na pewno wam pokażemy. No, ale tak to mniej więcej wygląda. Ja wam serdecznie polecam. Sami widzicie, że bardzo fajne, ciche miejsce. No i patrzcie, jak fajnie tutaj jest cała droga obłożona takimi kamieniami obrośniętymi całymi we mchu. Także naprawdę fajne miejsce, żeby się wybrać na jakiś spacerek. No i bardzo blisko Iławy, bo to jest tam około trzydziestu kilometrów. Także ja wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy byliście kiedyś w Górach Dylewskich. Eee, kto nie subskrybuje, to bardzo proszę, zostawcie suba, bo jednak patrząc po statystykach, duża część, połowa w zasadzie oglądających nie zostawia subskrypcji. Także tu bym bardzo był wdzięczny, gdybyście tam, tam kliknęli subskrybuj. No, a tymczasem piątka. Ahoj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!